Cześć, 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 z tej strony Marcin Bicki z kanału Mikromikusy, czyli ja nie wiem, miałem taki dziwny głos, a dzisiaj sobie zagramy w Brawl Stars. Jak widzicie, na moim koncie jest 19 991. Dzisiaj wbijamy 20 tysięcy. I zobaczcie, 19 tysięcy pucharków wbijałem 2 tygodnie temu. Ten film, w którym wbijałem 19 tysięcy pucharków, pojawił się na moim kanale 12 marca, a wbiłem to 11 i to tak chyba 23:30, a więc naprawdę nie pamiętam dokładnie, ale jakoś tak. No i wbiłem, nagrałem i wrzuciłem na swój kanał. A więc dzisiaj wbijamy 20 tysięcy. A więc naprawdę mega. No właśnie. 20 tysięcy to jest już po prostu no takie, no że dużo się gra, no bo ja na przykład gram od maja, takiego, tak od początku maja 2019, nawet nie 20, ale 19, a więc gram już rok, za chwilę, w sumie tak za chwilę 2 lata prawie, a więc no 20 tysięcy pucharków w niecałe, no w rok i pół, no to naprawdę spoczko, spoczko. Tak jak niektórych widzę na przykład, tam jakiś koleś, u którego byłem w klubie, sobie pisaliśmy na czacie, no po prostu pisaliśmy, no i po prostu on, ja się spytałem, od kiedy gra. I on powiedział mi, że gra od stycznia któregoś tam, nie pamiętam, 2019, a ma tylko 15 tysięcy albo 14, nie pamiętam, bo to był chyba klub, z którego mnie wywalili po 3 dniach, a więc dalej się już go nie zapytam, bo po prostu mnie wywalili. A on gra naprawdę nieraz, no co dzień, co drugi dzień, jak tylko może, to sobie zagra tam. Dobra. Mogłem nie wchodzić tu i za pierwszym razem mieć już to, ale żeby odcinek może był troszeczkę dłuższy, to zagram sobie jeszcze jedną arenkę, albo może nawet dwie, a w ogóle pod tym filmikiem, jeżeli możecie, bo Brawl Stars już jest mniej popularny, że widzę, że jest mniej łapek w górę niż pod Minecraftem, a więc jeżeli możecie, to zostawcie 3 łapki w górę pod Brawlem, a będzie mi naprawdę bardzo miło, bo po prostu Brawl jest już mniej popularny, tak jak kiedyś był mega popularny, taka faza była, to ile to było takie 7 miesięcy temu taka faza na Brawla, że wszyscy grali, wszyscy wiecie, tam chcieli mieć jak najwięcej. Ja też chciałbym być w top chociaż 100 albo top 200 w Polsce w pucharach, ale no ale. <laughs> Zobaczę po tej rozgrywce właśnie, który jestem. Może będę, nie no, raczej nie, ale może? Może? Raczej nie, bo 20 tysięcy to praktycznie każdy ma, kto gra jakiś czas. No i teraz jest już dobra, już ta Edgar nie może, już mi może, wiecie? Ale ja i tak mam to już zrobione, a więc dobra, mam. I teraz widzimy się za chwilę. Dobra, nie wiem, co ja sobie myślałem, mówiąc, że może jestem w top 200. Nie wiem, naprawdę. A więc teraz po prostu otwieram sobie Megaboxa i dobra, co tutaj będzie? Co tutaj będzie? Co tutaj będzie? Szósteczka, a trzy, trójeczka? Jest trójeczka. Okej. Co to będzie? Dobra. Gadżet czy Star Power, czy może nawet i postać? No nie. Star Power do Pam. Jak on się nazywał? I zaraz zobaczę. Pam, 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 pam. Gdzie mam Pam, pam? Tutaj jest. Przytulas, tak, przytulas, Jezu, mamusi. Okej. A w tym gadżecie chodzi o to, gdy Pam uderzy w zadymiarzy przeciwko przeciwnika złą burzą, ona sama i pobliscy sojusznicy odzyskują 48 punktów życia. Okej. Na tym odcinku nie będziemy tego testować, ale spróbuję się wbić do jak najlepszego, najlepszego klubu w Polsce. Teraz obecnie jestem 541 w Polsce, a ja spróbuję się dobić właśnie gdzieś tutaj. Okej, opuszczam klub, a byłem już tutaj właśnie drugi, a więc papa klub. I ja już wiem, do którego klubu muszę dołączyć, bo patrzyłem i do żadnego innego na razie nie mogę, bo albo jest 22 tysiące pucharków, albo jest 100 po prostu osób w tym klubie. I opuściłem klub i coś mi się zlagowało. A jeżeli wy wbijacie na przykład jeżeli gracie w FIFA, to, bo tak, będą live'y z FIFA 21, dostałem na gwiazdkę. No i właśnie teraz mam taki słaby skład, ale jak na razie naprawdę jest dobry, a więc wariaci Max. O, okej. I dołączamy. Byliśmy 19, jak widzieliście. Ogólnie będą live'y i napiszcie, co wbijacie w Squad Battles. Ja teraz wbijam Gold 1 albo Elite 3, jeszcze nie wiem. Naprawdę. No jestem 19. <laughs> Dziwne. No i Szkoda, że nic się nie wbiło. No, ale może jeszcze zdołam to wbić. Dobra, nie chce mi się już w sumie tego wbijać dzisiaj, bo gram od dokładnie, już wam powiem, żeby was nie oszukać. 2,5 godziny, bo miałem 19 750 i sobie tak wbijałem. No i właśnie skończyłem, a więc naprawdę mega, a więc chyba mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Właśnie tak, no bo 20 tysięcy to już nie jest taka mała. Dobra, po prostu dołożyłem sobie do jakiegoś nasiona Spike'a, już nie chciałem mieć problemu. Jaki tamkolwiek klub już mi pasował. A więc, który tutaj jestem? <laughs> 99. No dobra, ale już na tym byśmy zakończyli, a więc... O, fajne guziczki, a więc... Ale fajne. Minka. <laughs> A więc dobra. Żegnam się z wami z Surge'em, którym wbiłem właśnie tą ogromną liczbę i właśnie wbiłem dzisiaj 20 rangę na Nani i przykładowo wbiłem jeszcze na Edgar. O właśnie, tutaj jest Edgar i tutaj jest właśnie, są moje postacie, których jeszcze nie wbiłem. Jeżeli chcecie na przykład jakiś odcinek jutro albo pojutrze, bo nadal są regularnie filmy, codziennie już od 3 dni znowu, a więc po prostu, jeżeli chcecie na przykład, napiszcie, jaki chcecie film, z jakiej serii, Battle Survival w Minecrafcie, czy na przykład jakich z bardzo rzadkich albo mitycznych zadymiarzy gra mi się najlepiej. Napiszcie, a więc cześć, trzymajcie się, do zobaczoneczka, leczko i pa!